Cześć, w tym filmie pokażę Wam, co zrobić, gdy macie słabe ciśnienie płynu ze spryskiwaczy, a wlaliście płyn zimowy lub nawet jakiś izopropanol, jak Wam zamarzło. Spójrzcie. Pod maską w każdym samochodzie są rurki doprowadzające płyn do spryskiwaczy. Jeżeli rurka jest złamana, to wtedy to ciśnienie będzie niskie. Aby to naprawić, trzeba wymienić tę rurkę. W Leonie dwójce ta rurka jest dość długa, gdzieś tam w środku samochodu się kończy. Ja nie mam zamiaru przy tej temperaturze tego rozbierać. Dlatego moją radą jest znaleźć jakąś rurkę z tworzywa elastyczną i spróbujcie ją przeciąć, to złamanie całkiem, nałożyć tę rurkę elastyczną na jeden element rurki, na drugi, ewentualnie do środka ją wcisnąć. Można uszczelnić jakąś dobrą taśmą i do wiosny możecie dojeździć, ciśnienie powinno być odpowiednie, a jeżeli nie będzie ciekło, to nie musicie tej rurki wymieniać całej. Oczywiście w niektórych autach jest możliwość wymienić całą rurkę, bo na przykład oba jej końce są w łatwo dostępnym miejscu. Mam nadzieję, że niektórych z Was pomogłem i zachęcam do oglądania innych moich filmów. Cześć.